Pokażemy dziś Państwu papier do flokowania, który współpracuje z techniką sublimacji na bawełnie. Flokowanie składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap wygląda tak samo jak sublimacja na bawełnie. Wydruk na specjalnym papierze w drukarce do sublimacji, posypanie go proszkiem, a następnie transfer na koszulkę. Teraz wykonamy flokowanie. W tym celu układamy koszulkę na prasie, a na koszulce układamy papier do flokowania. Temperatura wgrzewania to 185 stopni, czas 50 sekund. Otwieramy prasę i kładziemy koszulkę do wystygnięcia. Teraz zdejmujemy papier do flokowania. Dzięki technice flokowania z papieru możemy wykonać transfery bardzo drobnych elementów.